Dzień dobry, serdecznie zapraszam na transmisję Telewizji Kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota w dniu 20 sierpnia 2025 roku. Dobry wieczór, szanowny wielki książę królików, marszałek Armii Kniaziowskiej i Wielkiego Księstwa Królików, lider Zjednoczonej Partii Królików Fryderyk. Otrzymał depeszę gratulacyjną od nowego prezydenta Republiki Tucholskiej. Depesza brzmi: Ekscelencjo, wielki księciu królików Fryderyku, chciałbym pogratulować sukcesu rządu państwowego Wielkiego Księstwa Królików za ogromne osiągnięcia na rzecz obywateli. Gratuluję również z powodu otwarcia pierwszych kopalni węgla, licząc na wspólną współpracę. Podpisano prezydent Republiki Tucholskiej. Tuchola, 20 sierpnia 2025 roku. Dobry wieczór. Rozpoczęła się budowa trybuny przy Placu Kniaziowskim w Kajzerogradzie według projektu wielkiego architekta szanownego przywódcy Rudolfa. Szanowny przywódca Rudolf cały czas uświetnia Wielkie Księstwo nowymi wspaniałymi projektami architektonicznymi, które sprawiają, że nasz kraj lśni każdego dnia coraz bardziej. W dniu wczorajszym na placu budowy nowej trybuny przy Placu Kniaziowskim w mieście stołecznym Kajzerogradzie mieliśmy do czynienia z pustym placem, który jest przygotowany pod budowę. Dzisiaj jednak rozpoczęła się już budowa właściwej trybuny. Powstały dwie boczne, pierwsze trybuny. Jest to ich pierwszy poziom, ponieważ trybuny będą dwupoziomowe, a na środku będzie stała loża honorowa z miejscem dla szanownego wielkiego księcia, marszałka lidera Fryderyka i jego osobistych gości. Szanowny przywódca Rudolf zaprojektował również powiększenie Placu Kniaziowskiego kosztem obecnie istniejącej w tym miejscu parceli, co sprawi, że będzie więcej miejsca na wielkie państwowe uroczystości w tym miejscu. Z pędem pendolina rozpoczęła się budowa linii kolejowej między Fryderykogradem a Kajzerogradem. Szanowny wielki książę, marszałek lider Fryderyk nakazał w dniu wczorajszym rozpoczęcie budowy linii kolejowej między Fryderykogradem i Kajzerogradem. Zapowiada się, że iż ta budowa również będzie bardzo szybko trwała, podobnie jak inne budowy linii kolejowych w ostatnim czasie, na przykład Humboldt Góry Kamienne. W dniu dzisiejszym w Kajzerogradzie rozpoczęły się prace przygotowawcze nad budową nowego dworca. Wzniesiono fundamenty wszystkich czterech, jak na razie należących do kompleksu budynków, ponieważ należy pamiętać, że miasto stołeczne Kajzerograd dostanie nowy dworzec miejski, który będzie ulepszony na potrzeby ponad 3-milionowej metropolii.
Przy budowie kopalni numer 3 w Górach Kamiennych ruszyły prace głębinowe. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach. To hasło patriotyczne przyświeca wszystkim budowniczym nowych kopalni węglowych w Górach Kamiennych na południu naszego wspaniałego kraju. Mobilizacja w duchu idei Fryderyka jest jak na najwyższym poziomie. Doświadczenie robotników w sferze budowy kopalni po dwóch pierwszych kopalniach węglowych jest o wiele większe, co widać w tych dwóch aspektach, dzięki czemu to, co miało być zrobione tydzień, czyli rozpoczęcie prac głębinowych, rozpoczęło się dnia trzeciego, czyli w dniu dzisiejszym, zaledwie 3 dni po wydaniu rozkazu budowy przez szanownego wielkiego księcia, marszałka lidera Fryderyka. Oto są małe, ale wielkie triumfy naszego kraju. I tak jest na wszystkich frontach ekonomii, gospodarki. Dobry wieczór. Za sprawą bohaterskich reform szanownego wielkiego księcia, marszałka lidera Fryderyka, w Wielkim Księstwie nie brakuje żadnych towarów medycznych. Kniaziowska Agencja Prasowa określiła to dostatkiem farmaceutycznym. Z lekami w naszym kraju jest podobnie jak innymi towarami, m.in. spożywczymi. Dzięki dobrej polityce prowadzonej przez wspaniałego marszałka Fryderyka oraz lokalnych działaczy Zjednoczonej Partii Królików, sytuacja na frontach handlowych, usługowym o wiele bardziej się poprawia na przestrzeni ostatnich tygodni. Widać to właśnie nie tylko w sklepach spożywczych, ale i nawet w aptekach. Z tego powodu reporter Fryszar Film Rudiota udał się nie do stolicy, a do jednej z mniejszych aptek położonych w jednym z miasteczek na terenie Księstwa Pankierowskiego w południowo-centralnej części Wielkiego Księstwa. Tutaj w aptece widzimy pełen dostatek. Półki uginają się od różnego rodzaju towarów. Medycyny tradycyjnej, nowoczesnej, leków produkowanych w Wielkim Księstwie czy za granicą. Informacje zagraniczne. Jedna z międzynarodowych agencji informacyjnych podała wiadomość, iż w baseniarystycznej dyktaturze w państwie bydgoskim doszło do pierwszych strajków od paru lat. Przypomnijmy Państwu, iż państwo bydgoskie jest dyktaturą streamerek basenowych, która jest dyktaturą totalitarną, sprawiając, że obywatele nie mają swojego głosu, co jest przeciwieństwem do państw demokratycznych, takich jak Wielkie Księstwo Królików. Według wiadomości podanych przez tę informację Międzynarodowej Agencji, w Bydgoszczy wybuchły pierwsze od 2022 roku strajki, które są z powodu tragicznej sytuacji bytowej oraz gospodarczej w państwie bydgoskim od przegrania wojny z Wielkim Księstwem Królików w czerwcu 2024 roku, a sytuacja gospodarcza Bydgoszczy cały czas się pogarsza. Wiele agencji międzynarodowych i ekspertów w tej sprawie mówi, iż państwo bydgoskie jako dyktatura totalitarna streamerek basenowych może w przeciągu kolejnego kwartału upaść. Królicze światowe informacje zakończone.
Dobry wieczór Państwu. Jak się Państwo dzisiaj czują? I tu mam właśnie Państwa, ponieważ jeszcze takiego pytania na początku programu dziś w Kibelku nigdy w historii nie zadawałem, zawsze się witałem i mówiłem, że jak zawsze bardzo ciepło, bo to jednak jest w kibelku, więc no dzisiaj się pytam, jak się czujecie, więc kto to ogląda, kto dotarł do tego momentu, czyli nikt, proszę napisać komentarz, liczymy na 0 komentarzy, zawsze jak proszę na komentarze, to jest 0 komentarzy, a jak nie proszę o komentarze, to czasem jest tak, że jest 9, ale zazwyczaj też jest 0. Przepraszam za dźwięki w tle, to tylko długopis, spokojnie. Dzisiaj głównym tematem programu Dziś w Kibelku będzie temat bardzo aktualny, ponieważ mamy żniwa. Są one co prawda trochę opóźnione przez złe warunki atmosferyczne, które panują wśród nas, aczkolwiek mimo wszystko żniwa jako cały okres będzie trwał do końca września, bo to jeszcze jabłka będą zbierane, inne owoce z drzewek owocowych i tak dalej. No i jeszcze wiadomo ziemniaki na przełomie września i października. I winogrona w październiku. Oj, ile tego się zrobiło, ale my się zajmujemy właśnie tymi zbożami, których żniwa powinny być już zakończone, a są niestety przedłużone. Więc dwa główne gatunki pszenicy, no może pszenicy, przepraszam Państwa, dwa główne gatunki pszenicy. Jeszcze bym powiedział zboża i żyto. Nie, dwa główne gatunki zboża, przynajmniej moim zdaniem, to pszenica i żyto. I tak się zastanawiałem, które jest lepsze. I w tym programie porozmawiamy na temat pszenica kontra żyto. Oczywiście, jeśli Państwo mają jakieś swoje własne zdanie, to proszę napisać w komentarzach pod tym filmem. Natomiast ja przechodzę do moich przemyśleń. Po pierwsze, plus dla pszenicy, bo pszenica jest smaczniejsza. Plus dla żyta, ponieważ żyto jest mniej kaloryczne, ale za to plus dla pszenicy, bo pszenica jest bardziej kaloryczna. No a to zależy od potrzeb. To niektórzy muszą przytyć, niektórzy muszą schudnąć, niektórzy muszą utrzymać wagę. No i tutaj trzeba obydwu dać plusom, więc jak na razie pszenica wygrywa, aczkolwiek robimy równo, ponieważ plus dla żyta ze względu na pełnowartościowość oraz wieloziarnistość, która przynosi wiele ważnych składników odżywczych, a właśnie ona w życie się znajduje. I to były moje takie pierwsze przemyślenia, no i wyszło na to, że jest remis. I szukając czegoś, co by przeważyło szalę zwycięstwa w jedną lub w drugą stronę, jednak zdałem sobie sprawę z czegoś o wiele ważniejszego, co moim zdaniem rozświetliło całą tę sytuację. A jest to pszenżyto. Jak się okazało, o czym wiedziałem, ale zapomniałem, że pszenżyto istnieje i jest to wspaniałe, bo oznacza to, że ma to 4 plusy naraz. I właśnie, jak to teraz działa kalorycznie, czyli to jest jakoś tak pomiędzy.
Jest wszystko tak idealnie, czyli to jest takie połączenie, jak jest ten chiński znak yin-yang, że jest biało-czarny i są te kropki w środku, to tak samo jest z pszenżytem. To jest idealne połączenie. I właśnie zdając sobie z tego sprawę, pomyślałem, że nie ma co się kłócić o to, czy żyto, czy pszenica jest lepsze, tylko lepiej wszędzie sadzić pszenżyto, ponieważ dzięki temu nie będzie żadnych konfliktów na świecie, a my będziemy żyli w szczęśliwym społeczeństwie jedzącym pszenżytni chleb, jeżeli nawet z tego się chleb da zrobić. Dziękuję za oglądanie. Dziś w kibelku zakończone. Serdecznie dziękuję za oglądanie dzisiejszej transmisji telewizji kniaziowskiej Fryszar Film Rudiota. Zapraszam jutro. Dobranoc. Fryderyk zwycięża na wszystkich frontach.